Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony MacTre, a dzisiaj Wam powiem trochę o wyposażeniu na egzamin zawodowy w czerwcu. To jest miesiąc egzaminów, czerwiec, czyli EE08, 09, INF 02, 03 i 04. Już Wam tu wszystko pokazuję. Zaczniemy sobie od EE08, czego możecie się spodziewać. No to oczywiście tutaj mamy to. Znaczy, no to wiemy, o co tu chodzi, że jakieś długopisy i tak dalej. Opis tu montażowy, tu też nie trzeba nic więcej mówić. Komplet narzędzi, patchcordy, patch panele, gniazdo naścienne, testery okablowania. Tutaj mamy kartę graficzną, dysk twardy w komputerach i peryferiach. To Wam mówię tutaj bardzo na szybko, tak? I czego możecie się spodziewać w jakie systemy? No oczywiście Windows 8 lub 8.1, Windows 10, czy też Linux z dystrybucji open source lub Ubuntu z interfejsem GNOME jako stacja po prostu robocza, czyli Windows lub Linux. Jako serwerowy system to operacyjny to Windows Server lub Linux, tak będzie. Pakiet biurowy no to LibreOffice lub Office po prostu. Drukarka sieciowa, sterowniki, programy diagnostyczne oczywiście tutaj mamy. I to byłoby na tyle w tym EE08. Teraz Wam pokażę po prostu, czego możecie się tu spodziewać, jakie systemy, a później powiem, jak no, się przygotować, tak? EE09 to mamy prawie to samo. Przeglądarki to musi być Chrome, Firefox, Opera. Programowanie do edycji grafiki rastrowej GIMP, Adobe Photoshop. System operacyjny to możliwe do zainstalowania i użytkowania takich programów, jak właśnie jest poniżej, czyli to raczej będzie Windows, myślę, że Wam nie dadzą Linuxa. <clears throat> To już wtedy zależy od szkoły. <clears throat> Pakiet XAMPP, żebyście mogli Apache zrobić, MySQL i PHP. Edytory Notepad++, Atom, Brackets i Visual Studio, to też zależy od waszej szkoły. I płyta CD. I tutaj nic więcej już nie trzeba na tym EE09. Nastąpiła zmiana na INF 02. Mamy tu wszystko prawie to samo.
Ale przechodzimy sobie do systemów. I tak, system serwero, znaczy tutaj system operacyjny dla stacji roboczej, no to mamy tutaj Windows 10, tak, lub Linux <clears throat> bez GUI. I w serwerowych też <clears throat> Linux bez GUI, to już bardzo dużo ludzi <clears throat> pisało, że bez tego interfejsu graficznego, no więc musicie po prostu wiedzieć, jak poruszać się komendami, a nie graficznie. Więc tu LibreOffice lub Office, Jezus, LibreOffice lub Microsoft Office, mamy wszystko. Programy musicie ogarnąć Wireshark, Nmap lub Zenmap, czy też do wirtualizacji, czyli VirtualBox. Te programy musicie ogarnąć. INF 03, no to aha, tu INF 02, ok, a INF 03, no to tu jak <clears throat> jak EE09, tak to wygląda. Tu raczej dużo się nie zmieniło. Tutaj jedynie, że programy, gdzie one są, <clears throat> że wektorowe jeszcze do zainstalowania, czyli Inkscape, CorelDRAW, Adobe Illustrator, <clears throat> to również zależy od waszej szkoły. I mamy tutaj CMS-a, czyli WordPress i Joomla, tak, czy tam Joomla, nie wiem, jak to się czyta. <clears throat> Nie wiem, może będzie jakieś zadanie z tego WordPressa, choć wydaje mi się, że nic takiego nie będzie, no zobaczymy. No i INF 04, tutaj środowiska do tworzenia i uruchomienia programów, to żeby C++, C Sharp, Java albo Python odpalić, tutaj oczywiście to samo, więc tu również możecie sobie wszystko zobaczyć co do mobilnych, co do frontendu, co do backendu. Te wszystkie rzeczy możecie właśnie zobaczyć na stronie CKE. Ja Wam te oczywiście linki wszystkie udostępnię. Dobra, teraz przechodzimy do kolejnego podpunktu, czyli jak do tego podejść. Zostało bardzo mało czasu, bo już w czerwcu, początek czerwca, połowa czerwca, no i na koniec czerwca będziecie pisali te egzaminy zawodowe. Niby mało czasu, ale da się do tego przygotować. Oczywiście polecam sobie robić te egzaminy z teorii kilka dziennie, już tam do końca tego egzaminu waszego. Chyba że czujecie się naprawdę pewnie, no to już nie musicie ich robić aż tyle. A jeśli chodzi o praktykę, to polecam robić te po prostu z poradników jakieś lub stare egzaminy. Jak czegoś nie wiecie, to wpisujecie w neta, jak to zrobić. Wchodzić na Discordy jakieś, żebyście się dowiedzieli.
No po prostu, żebyście się dowiedzieli, jakie mogą być pytania lub po prostu tam razem się uczyć. Też do tego Discorda polecam. No i muszę Wam polecić oczywiście moje filmiki, gdzie na moim kanale znajdziecie bardzo dużo filmików do po prostu egzaminów tych zawodowych i możecie się po prostu pouczyć do nich. No, jeżeli odcinek się spodobał, tutaj Was zapraszam, żebyście zobaczyli te wymagania, czego się spodziewać. No to jeżeli się spodobał, łapkujcie, subskrybujcie i czekajcie na więcej, bo jeszcze do egzaminów będzie naprawdę dużo tych odcinków. No i do zobaczenia, no i cześć.